Cześć, nazywam się Gabrysia Gawrońska i właśnie założyłam podcast. Wow, ale się cieszę. I chciałabym Was bardzo zaprosić na to wszystko, co tutaj będę publikować. Do końca jeszcze nie mam pełnej wizji tego, o czym będę opowiadać. Na pewno chciałabym, żeby mój podcast był o języku, o językoznawstwie, o tym, jak uczyć się języków obcych i o tym, jak uczyć innych języków obcych. Wynika to z tego, że jestem z wykształcenia magistrem bohemistyki. Studiowałam również filologię polską i też skończyłam te studia, a teraz uczę obcokrajowców języka polskiego i Polaków języka czeskiego. Dodatkowo cały czas bardzo interesuję się językoznawstwem i zgłębiam różne tajemnice języka. W sumie mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas i że po prostu czegoś ciekawego się dowiecie. Zapraszam Was do śledzenia mojego Instagrama, który zostawię w opisie do tego podcastu. I miejcie się zdrowo. Cześć!